Pośród szumu drzew Włóczykij Filipek rozbujany jest. Cześć i czołem, mój plecak Bundeswehry sześćdziesiąt pięć litrów, który serdecznie polecam. Tu ma dwie komory. Tu jest tylna kom-, dolna komora zapinana na zamek. Klamry bardzo mocne, to jest główna komora. Szybki, łatwy dostęp do komory. Bardzo polecam ten plecak. Tutaj mamy jeszcze jedną komorę na samej górze. Jest to bardzo pancerny plecak na uszkodzenia, zniszczenia, tylko raz prałem go w saszetce Mundville. Tutaj mamy paski. Możemy sobie coś przewiesić. Tu mamy dodatkową kieszonkę. Tu mamy kieszonkę na, na przykład na napój. Tu jest, tak jak wspominałem, dodatkowa kieszonka. To są linki mocujące. Sam w sobie plecak jest bardzo wygodny, bardzo pancerny. Polecam. Ja, ja, good, good. Jawohl. System nośny, no mi się urwała ta sprzączka. Jest bardzo wygodny, w środku mam karimatę. Mam multum kieszeni. Bardzo serdecznie polecam ten plecak. Jeszcze w kamuflażu Flecktarn. Jeden chyba z najlepszych do lasu kamuflaży. Tu są sznurki ściągające, jeden sznurek ściągający. Tu jest drugi sznurek ściągający. Tu są klamry, jak wspominałem. Szybkie rozpięcie. Proszę bardzo. Tu, tu mam tarpa, która dzisiaj włożyłem. Rozpinamy, zapinamy. Fantastyczny plecak. I pozdrawiam serdecznie. Filip Piotrowski, Dashboard.